Hejka ptaszynki! Pierwszy raz od ponad dziesięciu lat odpalam The Sims cztery. Wchodzisz czy nie, nie wchodzisz? No chodź! No chodź, chodź! Zapraszam! Na czym ja skończyłam? A tak, pierwszy raz od ponad dziesięciu lat. Ona sobie sama co chwilę drzwi otwiera. No co ja mam, jak ja mam nagrywać w takich warunkach? Wchodzisz albo nie wchodzisz. Nie możesz co chwilę zamykać, otwierać drzwi. No do ciebie mówię, no. Same Simsy, bez ani jednego rozszerzenia. Właściwie to od kiedy pojawiły się cztery pory roku, to ani razu nie odpaliłam Simsów samych. Zawsze miałam jakieś rozszerzenie, więc to będzie mega ciekawe. Pakiety nieposiadane, nic nie mam. Kolekcje nieposiadane, nic nie mam, ale będzie świetna gra. To będzie bardzo ciekawe, zrobić ładną simkę bez żadnych dodatków. Simkę, która jest niesamowicie piękna, żebyście mieli takie zdziwienie, że co? Ja zrobiła tą simkę bez żadnego rozszerzenia, niemożliwe. Watch me, watch me. Twarz gotowa, sylwetka też i nawet jej zrobiłam taki tatuaż, ale ja sobie nie zdawałam sprawy tego, że tutaj jest tyle rzeczy, które doszły w aktualizacji. Tatuaże, owłosienie, nawet zmarszczki mamy. Co? Wchodzę w stroje i naprawdę jest bardzo niewiele. Jak mało mamy fryzur, ale kilka takich perełek i fajnych fryzur znajdziecie. Ja specjalnie nie użyłam tych z modów, żeby, wiecie, korzystać tylko z podstaw. Dobra, jestem najbardziej ciekawa makijażu i widzę, że tutaj makijaż, ej, no mamy niezły wybór w tym makijażu. No naprawdę, żeby narzekać, to trzeba być mega pesymistycznym <laughs> człowiekiem. Zwłaszcza, że każdy makijaż możecie sobie dostosować dowolnie tymi y, rolkami. Serio? Można mieć nawet paznokcie w podstawce? Wow, szok! Gorąca pogoda i zaledwie kilka propozycji. Ale oczywiście ja sobie poradziłam. Dawno w sumie się tak nie starałam, jeżeli chodzi o tworzenie sima, więc możecie sobie ją spokojnie pobrać. Mam kilka pomysłów na rozgrywkę, jak zagrać i przetestować te simsy, ale postanowiłam, że ciekawsze będzie, jeżeli wylosuję jej cechy i potem wnioskując z tych cech ułożę jej życie, więc ona ma tutaj, że towarzyska, infantylna i miłośniczka muzyki. Czyli będzie mi pasowała na taką trochę buntowniczą muzykantkę, artystkę, taką wannabe gwiazdę czy coś takiego. Niestety nie ma tych aspiracji z dodatku Zostań gwiazdą, więc we- wezmę sąsiedzką powierniczkę. Przez chwilę zastanawiałam się, jak jej dać na imię i postanowiłam, że wybiorę jakieś imię Właśnie z moich wspierających Waleria. I ten moment, kiedy są tylko trzy światy do wyboru. Wybieram Oazę Zdrój, dlatego że tutaj jest więcej takich miejsc rozrywkowych. Nie wiem, którą działkę wybrać, więc yy, zrobię tak jak ostatnio w sklepie budowlanym. Pokieruję się nazwą. Zniwelowałam właśnie działkę i spróbujemy jej coś wybudować takiego małego, skromnego, pięknego, cudownego i w ogóle. I zawsze mi się oaza y, kojarzyła z Australią, a w Australii jest taki tryb życia na zewnątrz, więc możecie być pewni, że y, zaraz ogarnę jakiś ładny tarasik. Jak widzicie, domek będzie mały, ale będzie miał dwie altanki. Teraz robię takie typowe oszukać przeznaczenie, czyli po prostu robię te dachy z takimi, wiecie, ściankami, że niby tam coś jeszcze jest, że ten dom nie jest tylko parterowy. O, jak śliczniutko. Tutaj byśmy płotek zrobili i ogólnie mnie tak mega korci, żeby zrobić tu jakiś taki żywopłot zielony. No, a kto szalonemu zabroni? I jak zwykle się rozpędziłam, zostało mi <laughs> trzynaście tysięcy, a ja w sumie nic nie mam w środku. Dobra, czas zacząć od najważniejszej rzeczy w domu. Drzwi, pomyślicie sobie. Nie! Okna! Pięknie okna zostały wstawione, drzwi tak samo. O kurcze! Ej, naprawdę teraz pierwszy raz, serio, pierwszy raz tak poważnie odczułam braki w wyposażeniu. Oddawajcie moje piękne marmury. No dobra, muszę przyznać, że idzie odczuć brak przedmiotów w trybie budowania jednak. Ale z drugiej strony to jest naprawdę duży plus, bo dzięki temu szybciej meblujesz i szybciej kończysz budowę domu, bo i tak nie masz za dużo rzeczy. Nie masz w czym przebierać, czasami lepiej mieć mniej wyboru. I teraz bardziej doceniam te prostsze rozwiązania. Wiecie, czego mogliście się po mnie spodziewać? Że nie starczy mi pieniędzy, bo oczywiście mam trzy tysiące i muszę zrobić kuchnię. Mówi się trudno i kupuje się najtańszą lodówkę, ale jest za to ona różowa. I to sprawia, że ona nie jest taka najgorsza, bo jest różowa. Różowa kuchnia plus dziesięć do samopoczucia. Do tego jak dobierzecie białe meble, to już wszystko wydaje się bardziej fajne i bardziej fancy. I możecie myć naczynia, podziwiając kamienie za oknem. Kuchnia nie może się obejść bez świeżych owoców. Niby nic, niby dziewięćdziesiąt pięć simolonów, ale już wygląda, że tutaj ktoś żyje, je banana. O kurde, weszłam w ogród, a tu jakieś pustki. Please, każdy by chciał mieć taką pomarańczkę tutaj przed domem. Tak prezentuje się piękny domek Walerii. Oczywiście później jeszcze go dorobimy, jak ona troszeczkę zarobi. Jak to jest grać w Simsy bez żadnych dodatków? Simka wygląda o, teraz jakby była bogata, jakby nie brakowało jej żadnego rozszerzenia do Simsów. Od kiedy pamiętam, zawsze grałam tak, że pierwsze co robił mój Sim, to szukał pracy. A no i domek też wam udostępniam w galerii jak coś. Dobra, są zawody. No artystkę sceniczną musimy wybrać. O Jezu, za dwa dni dopiero zaczyna praca. No właśnie, kochanie, was muszę przecież oprowadzić, a więc zacznijmy sobie nietypowo, bo właśnie od sypialni Walerii. A więc to jest jej łóżko, tu są takie ukryte drzwi za regałem, tu jest komoda i tu jest obraz. Tymi ukrytymi drzwiami normalnie wyłazi na taras, gdzie ma prześliczny widok na taki strumyczek. No dobrze, ale poznajcie wejście do domu. I jak wejdziemy, to mamy kuchnię, a tu jest łazienka. Nie ma pieczenia! No właśnie, zamiast zrobić jakieś jedzonko. Nie wiem, czy przychodzą sąsiedzi. Nie no, chyba wagon powitalny to przychodzi w każdej, w każdej sytuacji, prawda?
No nie, nie rób, nie, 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 dlaczego ty... Pożar, w pobliżu wybuchł pożar, nie! Wprowadzasz się do nowego mieszkania, gotujesz w nowej kuchni i pierwsze co robisz, to podpalasz, nie? Wywołujesz pożar, bo nie potrafisz gotować. Ej, nie wiem co zrobić. Wiem co, zadzwonię po straż pożarną, oni przyjadą, ugaszą to i przy okazji może sobie poderwiemy strażaka. On uratuje nasze życie i to będzie taka piękna historia miłosna. Dziękujemy za telefon. Ej, ale czy my mieliśmy ubezpieczony dom? O, strażak przyjechał. Boże, ma blond wąsa. No leć tam ugasić. Nie no, lodówkę nam spaliło. Słuchajcie, lodówka i piecyk za cenę miłości to chyba zbyt wielka cena. Dobra, gasi. <laughs> Moja lodówka, piękna różowa kuchnia. Ej, dostaliśmy trzysta zwrotu. Słabe to ubezpieczenie. Tym razem udało się ugasić pożar. W przyszłości zachowaj większą ostrożność, dobrze?
Nope.
No poszedł! No nie wierzę w to, zniknął! Eee, ja nie wiem, którym to, zaproszę obu. Ej, serio, oddajcie mi pieniądze, składam reklamację za tą pomoc strażacką. O, jest tutaj, czekaj, to, to on, to on, ma ten zarost. Dobra, to te, po tego drugiego nie dzwoń. O, jak go poznała nagle, skąd on, ty go tak nagle poznałaś? Może dlatego, że on uratował jej życie i złączyło ich, połączyło ich przeznaczenie. A nasz strażak ma na imię Kaźmierz, no po prostu świe- świetne, świetne imię. Kolejne zdziwienie dla mnie, nie wiedziałam, że można utworzyć grupy bez spotkajmy się. Bardzo romantycznie. On uratował jej życie, a potem ona go zabrała na ryby. Na mapie możecie znaleźć od czasu do czasu takie dziury albo kamienie, skałki i wasz sim może to zbierać, a potem możecie to sprzedawać. O, nie wierzę, nie wierzę, znalazłam na ziemi hot dogi. To nikt się nie oprze hot dogowi z ziemi. Czy wy byście zjedli takiego hot doga, jakbyście byli bardzo głodni, znaleźli tak przypadkowo losowe hot dogi leżące na ziemi, nie wiadomo skąd. I tu są w ogóle rośliny, ale nie mamy czterech pór roku, więc możemy tylko je wykopać z korzeniami i nic więcej, a szkoda. Jeszcze jest w miarę młoda godzina, chodźmy poznać jakichś sąsiadów. Cześć chłopaki! Ej, mi się wydaje, że to jest jakiś dealer albo coś w tym stylu, bo on tak wygląda i oni tak tutaj się przyczaili, a ja im pewnie przeszkodziłam. Ej, oni flirtują ze sobą. Aha, czyli ja przeszkodziłam teraz w randce. I tak minął pierwszy dzień Walerii w nowym domu. Dzień dobry, kochani, pracę mamy za trzy godziny, czas zacząć dzień od y, toalety. I od śniadania, tylko ja się boję i boję się tego, jak ona teraz będzie gotowała. Proszę, nie odwal tego samego. Nie, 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 nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ciebie. Ugaś to. Ty kurde, ty piaro, ty. Co jest, nie? Ja sobie żartowałam, to było prześmiewcze, ty nie, nie musiałaś niczego udowadniać, nie miałaś tego <laughs> robić, nie. Załamana jestem. Wszystko, co dzisiaj zarobi. No znowu się nam lodówka spaliła, no. Teraz nawet nas nie stać, żeby cokolwiek wymienić. Dopóki ona się nie nauczy <laughs> gotować, to będzie grillowała w parku. Przynajmniej nie podpali nam chaty po raz kolejny. Mogę zebrać plon?
Ej, wiecie, że ja nie byłam świadoma, że mogę takie rzeczy robić. Myślałam, że trzeba mieć po prostu cztery pory roku, żeby móc zbierać plon, a ja normalnie mogłam zebrać. Co? Można je zasiać? Trochę się nie opłaca kupywać czterech pór roku, jak możesz uprawiać ogród, zbierać rośliny i tak dalej. Tak sobie o. Dzień dobry, kochani! Dostaliśmy awans i Waleria ma mega stresa, bo brakuje jej zabawy. Tak sobie pomyślałam, że po co się męczyć? Zaprośmy sobie Kazim... O, on tu gdzieś jest w pobliżu. Czekaj, gdzie jest ten Kazimierz? On niby przypadkiem, przy, przypadkiem siedzi sobie tutaj na ławce. No niewiarygodne. Usiądźmy niby przypadkiem obok niego. Cześć, jak się przytulają, nie wierzę, jakie przypadkowe spotkanie. Chłopiec rozbawiony, zacznijmy go podrywać. Schlebiasz mnie, ale nie interesuje mnie tego rodzaju relacja z tobą, z chęcią jednak się z tobą zaprzyjaźnię. Co? To chyba żartujesz, że ty wolisz chłopów. Boże jedyny. A taka piękna miłość miała być, nic się nie układa, dobra to nara. Co nas zwodziłeś? Tak, dobrze, okrzycz go na koniec. Chciałam się dorobić na małżeństwie. Mówię, z Kazimierzem się ożenimy, łatwiej będzie się dorobić, ale dorobimy się na truskawkach i na kwiatach z tego, co wygląda. Stwierdziłam, że Waleria zasługuje na coś lepszego i wzięłam ją do eleganckiego klubu. Mam nadzieję, że tu poznajemy jakiegoś bogacza. To jest jakiś koleś w garniturze, ale też blondyn, a mam pecha do blondynów, nie wiem. Ej, on ma garnitur, to może coś znaczyć, może on się dorobił. Ale z drugiej strony ma na nazwisko Burak, a to wskazuje, że się nie dorobił. Ale o samolocie, on ma jakiś samolot, czekaj, zatrzymaj się, ty masz samolot. Ja go zapytam o zawód i wszystkiego się dowiemy. Ej, co ty tu robisz? Prześladujesz nas? Przecież ty nawet nie lubisz dziewczyn. O, on jest bezrobotny, ale mówi o pieniądzach. Ja już nie wiem, on mną po prostu pogrywa. Nie wiem, widzowie, czy mu zaufać, czy nie. Napiszcie w komentarzu. Ej, on też nie lubi gotowania, tyle nas łączy. Waleria, zobacz, jak życie potrafi się zmienić w przeciągu kilku godzin. No cóż, można było się spodziewać, że po kilku głębszych wylądują w łóżku. Nie będę ukrywała, że nie jestem porządna <laughs> i kazała mi się od razu postarać o dziecko, więc Waleria go złapie na dziecko prawdopodobnie, ale ma śmigłowiec, ma pieniądze, to, to się musi nam opłacić. Pokaż, jaką jesteś wspaniałą panią domu i podaj śniadanie. Boże, czuję ten dreszczyk emocji, błagam cię. Nie, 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 to nie jest możliwe. To nie jest, to nie jest możliwe. Nigdy mi się to nie zdarzyło, żeby Simka trzy razy z rzędu wywołała pożar. Dzwoni po tą straż pożarną, zobaczymy, kto przyjedzie. Mam nadzieję, że nie Kazimierz. Tak, dzień dobry, to znowu ja. Nie zgadniecie co, mam pożar w domu, nie wiem, jak to się stało. Tak, wiem, że to trzeci raz w ciągu dwóch dni. Łe, Kazimierz przyszedł. Ej, ale jest jakiś drugi. Jest jakiś drugi. Paweł. I ma wąsik. A on się z nas śmieje. Serio? Nie, ja usuwam to. Ja już, ona nic już tu nie będzie gotowała, serio. Do końca tego filmu nie pozwolę jej już nic ugotować. Jest, jest za dwoje! Ojejku, jak super, trzeba mu o tym powiedzieć. Podziel się wielkimi wieściami, zobaczymy, jak zareaguje. Typowa wpadka młodych ludzi. Poznali się i już następnego dnia rano ciąża dziecko.
Aha, on się wkurzył, ona teraz płacze. Ja nie wiem, czy to był dobry wybór, ale teraz to już musimy się z nim ten hajtnąć, żeby hajs dostać. A nie, ona minutę płakała, a teraz jest opętana, nie ma białek, ma same białka. Czy mamy wstyd? Nie, nie mamy wstyd. Nie przyjął? Ej, ty dawaj hajs na dziecko, a nie, że nie. Czekaj, ja ci tu zaraz... O, poproszę o dołączenie do rodziny. Hej, przystopuj trochę, kto słyszał o tym, żeby od pierwszego pocałunku przechodzić od razu do małżeństwa? Dlaczego tak ci się spieszy? Bo jestem z tobą w ciąży? Hello? Cieszmy się chwilą? Za późno? Boże, co ty tutaj z rodzicami jeszcze mieszkasz? No bez kitu, on ze starymi mieszka. Ty zero symolonów mu zostawimy. Ale biorę ojca, bo stary bardziej przystojny jest, także nara. dwadzieścia tysięcy jest! Zrobiliśmy się w The Sims bez żadnych rozszerzeń. Teraz z nim zerwiemy. Za to, że nie przyjął oświadczeń. Nara. O, cześć! Przyszedł jego ojciec, ale co z tego, skoro Valeria jest nadal nieszczęśliwa i nie ma swojej miłości, pomimo tego, że jest w ciąży. Jest ostatnia szansa. Szansa na romantyczną miłość i na założenie super rodziny. I tą szansą jest Paweł Kulczyk, czyli drugi e, strażak jak coś. Ale na spokojnie podchodzimy do tego, zobaczymy, jak oni będą się dogadywali ze sobą. O, zdobyte odczucie, lubię spędzać z tobą czas. Fajnie. Jak się szybko dogadali i bardzo szybko też jest pierwszy pocałunek, on jest zachwycony Walerią. Dobra, zrobili barabara i Waleria leci do pracy. Awans na stanowisko trzeciorzędna komik. A brzuszek już powoli widać. Dobra, myślę, że stary już spłacił swój dług. Zobacz, co ty tam masz. Połowiłeś wiele rzeczy. Tysiąc simoleonów nie jest tak źle. Wyprowadzamy go teraz. Przyszedł Paweł i czas iść o krok dalej, bo za chwilę tutaj będzie poród. Teraz się uda. Trzymam kciuki. Więc wszystko powinno pójść tak. Wszystko powinno się udać. Przyjmujesz te oświadczenie? Jest! Po prostu my złego strażaka wybraliśmy. Wybraliśmy nie tego, co trzeba. Jakbyśmy go wybrali w początku, to wszystko by się super ułożyło, nie jakieś trudne sprawy. Z racji tego, że ona jest w ciąży i nie ma czym się chwalić, to biorą cichy ślub od razu na mostku, żeby on się wprowadził do nas i żebyśmy razem mogli układać życie kawalerem i ma dwadzieścia tysięcy. Proszę bardzo, czterdzieści tysięcy zrobiliśmy w dwa tygodnie. Jakby co, to i tak ustawiam alimenty na trzydzieści procent, więc jesteście zrujnowani. O Boże, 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 Waleria zaczęła rodzić. Dobra, dobra, poczekajcie chwilę, już idziemy. On jak panikuje, a ona jeszcze ciasto z... Ale brzydkie ciasto, ona naprawdę nie potrafi gotować. Urodź dziecko w szpitalu. Dobra, to papa, idziecie do szpitala. A ty nie idziesz z nią do szpitala? No dobra, i poszła. Z racji tego, że nie mamy witaj w pracy, to niestety nie możemy iść z Walerią do szpitala na poród, a szkoda. O, to dziewczynka, jak ją nazwiemy? Niech nazywa się Iskra, będzie do niej pasowało. Jaka słodziutka. Od razu ją musimy dorosnąć, bo chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała. O nie, podobna jest do ojca. Kurde, Ale ja się nie poddaję, niech zdmuchnie świeczki. Może teraz będzie bardziej do Walerii podobna. I jak wygląda? Ej, no wiecie co? Wygląda pięknie. Ma chyba twarz za, Wale- za Walerią. O, ma aparat słuchowy. Ale oczy ma po tacie. Muszę sprawdzić, bo jestem bardzo ciekawa, czy, czy będzie miała geny swojej mamy. Nie, nie ma niestety genów swojej mamy. Ma geny swojego ojca, po mamie ma zdecydowanie usta i oczy, a włosy po klacie, po tacie. Zdziwiłam się, że tyle rzeczy można robić na samej podstawie The Sims cztery. Można założyć swój ogródek, sprzedawać zdjęcia i normalnie można z tego żyć i się utrzymywać. Trochę ubogo jest w trybie budowania, w trybie tworzenia sima da się przeżyć i nie jest wcale źle. Albo zaczynacie dopiero grę i w ogóle nie wiecie, co kupić i tak dalej. To najlepszym rozszerzeniem numer jeden będzie Witaj w pracy. Na drugim miejscu kupiłabym pakiet Być rodzicem, a na trzecim albo Miejskie życie, albo Psy i koty. Myślę, że Wam pokazałam, że można grać naprawdę bardzo ciekawie i fajnie w samej wersji podstawowej Simsów, zwłaszcza że wtedy doceniacie te wszystkie rzeczy, na które nie zwracacie uwagi na co dzień, jeżeli macie pierdylion rozszerzeń. I szczerze to spodziewałam się, że będzie można robić mniej rzeczy. Przynajmniej te dziesięć lat temu było tak, że można było robić mega mało rzeczy, a teraz tyle tych różnych opcji doszło w aktualizacjach. Niektóre opcje zostały poprzenoszone normalnie z dodatków do gry podstawowej, że jeśli jesteś tym graczem, który nie ma żadnego rozszerzenia, to w ogóle jest cool i jest spoko i da się żyć. A czego mi brakowało w tej rozgrywce? To dziwne, ale rozszerzenia być rodzicem i spotkajmy się, bo chciałam jeszcze chwilę pograć i pokazać, jak nasza Iskra będzie dorastała, ale jak zobaczyłam, że nie da się z nią nic praktycznie robić, poza odrabianiem lekcji i chodzeniem do szkoły, to stwierdziłam, że bez być rodzicem trochę lipa. A oczywiście być rodzicem i inne rozszerzenia polecam wam kupić na Instant Gaming, gdzie są zawsze świetne promocje na Simsy, a linka macie w opisie. I dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jak wam się podobało i jakie macie wrażenia. Hejka, miłej gry!